Nagłe wieści na temat Dody. Edward Miszczak będzie zawiedzony. Stacje telewizyjne powoli odkrywają wszystkie karty związane z sylwestrowymi imprezami. Jak donoszą media, tym razem Doda nie powita Nowego Roku z Polsatem. Gdzie więc wystąpi? To spore zaskoczenie, zwłaszcza biorąc pod uwagę jej wyjątkowo dobre relacje z Niną Terentiew i Edwardem Miszczakiem. Sylwester zbliża się wielkimi krokami, a stacje telewizyjne już intensywnie pracują nad przygotowaniem spektakularnych koncertów. Jedno jest pewne, w tym roku na scenie TVP znów będzie gorąco. Jak donosi Plejada, to właśnie pod katowickim Spodkiem wystąpi Doda. Sylwester z dwójką 2025. Kto wystąpi? Telewizja Polska poinformowała kilka dni temu, że na jej sylwestrowej scenie w Katowicach wystąpi zespół Feel. Z kolei w czwartkowy poranek ogłoszono, że 31 grudnia na antenie TVP2 widzowie zobaczą również show Dody. Nagraliśmy już spot promujący Sylwester z dwójką. Wszystko wskazuje na to, że koncert pod katowickim Spodkiem będzie niezapomniany, również dzięki Dodzie, zdradziła w rozmowie z Plejadą osoba zaangażowana w organizację wydarzenia. To ogłoszenie z pewnością mogło zaskoczyć wielu fanów, bo nie od dziś wiadomo, że Doda utrzymuje świetne relacje z szefostwem Polsatu i to właśnie dla tej stacji od lat występowała podczas sylwestrowych koncertów. Wszystko jednak wskazuje na to, że tym razem oferta z TVP dotarła do artystki po prostu wcześniej. Doda na Sylwestrze z TVP. Warto dodać, że artyści chętnie przyjmują propozycje od największych stacji telewizyjnych, by w sylwestrowy wieczór zachwycać widzów swoim talentem. Tego typu występy są bardzo dobrze płatne, o czym media przypominają co roku. Jakie jednak warunki, poza finansowymi, muszą zostać spełnione, by Doda zdecydowała się podpisać taki kontrakt? Po prostu nie chcę występować bardzo późno, bo chcę być w formie. Poza tym, między jednym występem a drugim, jeżeli mam dwa, chcę mieć wystarczająco dużo czasu, by móc się spektakularnie przebrać i przeczesać, bo chciałabym, żeby drugie wejście było zupełnie inne. I kończę pracę najpóźniej o 23:35, powiedziała jakiś czas temu w rozmowie z Pomponikiem, dodając, że po występach chce spędzić czas z najbliższymi.